Ja, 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 ja. Ja, DJ Bams. Ja, ja. Sprawa jest prosta, nie słuchasz mojej buty, to twojej starej ściągam nuty. Ale kutasem, ale jestem, ale kutasem, ale cwelem i kurwa mać. Zakupiony pistolet, a w nim naboje. Zemsta z Afganistanu jedzie do Polski. Wszystkich tu zapierdolę i sam zostanę, czyli król, jak nazwał mnie ojciec, który zgubił się gdzieś w rowie, najebany lata jak ja, tylko że ja lecę mocniej. On pije wódę z kolą, a ja z kodą, mewką, skunem, pizzą i wytryskiem mojej dziwki. Ja się po tym trzymam, a on nie może nawet trafić do cipki. Biorę w chuj testosteronu, nagle w chuj urosłem, nie mieszczę się w drzwiach. Dla mnie to jest proste, łapa wielkości paki siedemdziesiątki. A takie przemycałem przez granicę, odciąłem jej cycę i je rucham w domu, bo mnie zdradziła. A potem zajebałem skurwysyna.